Witam w kolejnym odcinku Gotuj z Martinim, czyli ze mną. Dzisiaj będę robił sos pomidorowo-musztardowy. Przedstawiam oto głównych bohaterów tutaj tego donośnego i zacnego wydarzenia, a mianowicie masło, kostkę rosołową, bulionu Knorra oraz te pudliszki, koncentrat, następnie musztardę, akurat w tym przypadku Mikado z Lidla. Tu mamy 1/4 garka wody, czyli mniej więcej pół szklanki, a tutaj 1,5 szklanki wody, czyli jakieś 3/4 półlitrowego garka. W sumie tej wody będzie 1,5 litrów. Nóż, łyżka oraz odrobina mąki. Wodę w większym garnku nastawiłem. Wrzucam do niej kostkę rosołową. Będę czekał mniej więcej, aż się zagotuje. I gdzieś po około 3 minutach do tej kostki rosołowej i wody z nią zmieszaną dodam kolejne składniki, które przygotuję obok. W mniejszym garnku zrobiłem 2 łyżki mąki, które mieszam tej 1/4 garnka wody, czy też pół szklanki. Kostka rosołowa z wodą już nam się stopniowo gotuje. Chwilę ją domieszam. To mamy kolejnych bohaterów, musztardę i ten koncentrat pomidorowy. Do tej mieszanki, którą już zmieszaliśmy z mąką, dodaję mniej więcej tak gdzieś ekwiwalent, równoważnik 3 łyżeczek koncentratu pomidorowego, żeby to było gęste. Równocześnie dodam do tego trochę musztardy. To jest taka moja wariacja, nie wiem co z tego wyjdzie, ale wnioskuję, że coś ciekawego. Soli oczywiście nie używam, nie ma to sensu. Kostka rosołowa będzie na tyle słona w tej mieszaninie. Czekam mniej więcej, aż ta kostka rosołowa będzie się tak w wodzie, ten rosół, roztwór mniej więcej gotować 3 minuty i dołączę tą mieszaninę.
Troszeczkę wody się przyda, ponieważ trochę nam tu zostało. Całość nam się już tutaj pomalutku doprowadza do stanu wrzenia. Ja dokładam jeszcze nieco masła. Tak mniej więcej łyżeczkę takiej średniej wielkości, niedużą stołową. Nie za dużo, ale i też nie za mało. Już czuć tą woń właśnie taką tego sosu. Myślę, że będzie to udany przepis. Mniej więcej tak po 3 do 5 minut gotowania już tej mieszanki sos jest gotowy. Wystarczy tylko teraz spróbować. Bardzo delikatny smak. Dosyć wyważony. Z drobną nutką takiej pomidora w tym. I takim niewielkim akcentem musztardy. Polecam, po prostu jest rewelacja. Martini.